Hej, witajcie na kanale Minecraft O! Dawno mnie tutaj nie było, więc zapraszam Was do oglądania. Dziś będziemy grali w gierkę, gdzie mamy takie coś i musimy robić o tak. I trochę gram już tą grę. Dlaczego mam pierwszy poziom? Zapytacie się. Ponieważ odinstalowałam i zainstalowałam ją ponownie. Nie wiem po co. To by był gliniarz, jakbym tam odblokowała. Serio. Dobra. Tu mamy jakąś dżin lampę. Napiszcie mi w komentarzu, yy, jak mam wam wynagrodzić to, że mnie nie było. Mogłabym zrobić daily, ale nie wiem, czy to by było możliwe. Ale dlaczego? Ponieważ za cztery dni albo trzy mam egzaminy. I szczerze mówiąc, ja bym wolała się douczyć egzaminów. Nie wiem, dajcie mi jakąś propozycję. O, mamy tutaj te. Pan z kosiarką. <laughs> Hmm, czekajcie, co tu było wtedy? To było chyba to. Tak. Dobrze. <gasps> O nie, to było złe. No dobrze, tutaj, o, jaki słodziak w ogóle. Tutaj mamy Królewnę Śnieżkę i o nie. O nie, nie. Tu mamy aparat i pokazujący, że chłopak pokazuje słońce. Ciekawe. Mamy Godzillę, <laughs> która zmieniła się w taką choinkę, czy co, nie wiem. Wow, też bym tak chciała poskakać. O, tutaj lecimy do Francji. Ja bym chciała lecieć do Japonii. Lol. Kosmita. Okej, więc teraz mamy jakiegoś węża. <laughs> To było trochę śmieszne, serio. Tu mamy piłkę nożną, który dziadek po prostu ogląda piłkę nożną. <laughs> Cebula. E, dłubanie w nosie nie jest za fajne, ale... <laughs> O, jaki fajny człowiek.
A o to w tym chodziło, zapomniałam. A! Konsola do grania, ojejuś. Dobra. Jajko na twardo. Znaczy to trzeba było. Tu mamy jakiegoś ptaszka, tu mamy <laughs> Pinokio. O nie, wilkołak. Szycie, fajne. Skarb oceanu, Vaiana i skarb oceanów. <laughs> Balony. I bez balonów. Miodownik, bez miodowniku, bo zaraz go atakują pszczoły. <laughs> Upsik, wpadka. <laughs> Uuu. I właśnie nie wiedziałam, o co w tym chodzi. Napiszcie mi w komentarzu, bo właśnie nie wiem, co, o co chodzi z tym levelem czterdziestym. Więc widzimy się w następnym odcinku. Pa!